I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like a rock star.
Cześć, z tej strony Krzychogr i dzisiaj omówimy sobie aktualizację. Jest ze mną Bartek GR
Siema.
i jak na razie jedna osoba pochwaliła się w komentarzu o zasubskrybowaniu kanału, który promowałem wcześniej. Dawid Vlog się nazywa ten kanał. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to zachęcam, tam wszystko mówiłem. I tą osobą jest Broda Team. Serdecznie ją pozdrawiam. Proszę, tutaj możecie też zostawić suba, bo kiedyś będzie nagrywał filmy. Broda Team. <clears throat> I tak, jak zauważyliście, zmienili wygląd bot, to jest naprawdę spoko.
Bo mi się bardziej podoba niż tamten.
No mi chyba też. Fajnie, jest taki realistyczny. Zobaczcie, to wygląda jak dżokejka. Taką regulowaną, jest taki nowocześniejszy. Również dodali tutaj 4 takie, są również newsy. Tutaj mamy <clears throat> różne te no, nowe rzeczy. I tak, wchodzi nowy brawler, chyba Rose się nazywa, Rosa się pisze, tak mi się wydaje. I on właśnie będzie bił, ta dziewczyna będzie biła pięściami, podobnie jak El Primo, tylko że bardziej obszarowo. I tam z tyłu ma jakby taki kwiatek, który będzie <clears throat> podczas superataku wytwarzał tarczę. Jej star powerem to będzie leczenie się, taka szybsza regeneracja, tak mi się wydaje przynajmniej. No i myślę, że będzie to spoko postać, dlatego zacząłem zbierać skrzynki i zrobimy sobie opening, aby ją wydropić. Jak na razie jeszcze nie doszła, ale doszło coś bardzo dobrego. Zobaczcie. Przycisk try tu mamy i możemy sobie zagrać każdą postacią. To jest Bartek spoko, co nie?
No, podoba mi się.
Mi też, to jest super zmiana tej aktualizacji. Dojdzie również skin do Nity, taki lisek, on mi się podoba. Serio, to jest fajne, zobaczcie. Tutaj takie roboty. Takiego dużego robota mamy.
A tu mamy takie najmniej.
I czy ten mały może chociaż... O tak, mamy tutaj już jednego strzelającego.
Który cię zabije. Kurde.
Wow. <laughs> Jezu, bym przegrał.
Ale by było.
A ten mnie nie bije.
O kurde, no jest.
Nie. No i tu mamy również takich.
Słabiutko.
Śmiesznie jakby w nim wskoczył. I co?
Wszyscy się spalili. Co ja?
Co to jest?
Ciągle może super atak używać. Fajne. Prawie ciągle.
Może ich rozwalimy wszystkich.
No.
Jest, udało się. I patrzcie, teraz się zrespią wszyscy. O Jezu. No spoko, no to to jest naprawdę fajna opcja, co my tutaj dodali w tej aktualizacji, ale nowego brawlera nie ma.
Tylko bo zmienili.
No właśnie.
Tylko bo zmienili.
No i to jest naprawdę w sumie słabe dla mnie, że nie ma go jeszcze, bo tak to <clears throat> by był szybciej opening, a tak to musimy czekać. Ale będzie więcej skrzynek, więc przynajmniej może nam coś innego wydropi. Może jakaś legenda. Okej, teraz sobie zagramy showdowna. Spike również trochę inaczej rzuca.
Kto tam był? Karl.
Karl tam jest, to będzie łatwo w sumie go zabić. Może. Chociaż ostatnio dużo osób gra Karlem. Wow, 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 Pam tu idzie, to jest bardzo słabe.
Tam drugi.
No i dobra, przegraliśmy.
Dziewiąte? Dziewiąte. Dziewiąte.
I też ma taką nową animację. A tak to strzela tak zupo na wszystkie strony. Dobra, gramy sobie jeszcze jedną gierkę, bo ta była krótka. Skasuję. No i też dużo osób teraz będzie grać Bo, więc naprawdę musicie uważać. No ponieważ nowy wygląd i również nowe strzały. Ci, że są takie podpalone. Podczas jego ulta wypuszcza taką dużą strzałę, z której wylatują bomby. Są to jakby takie okrągłe bomby. Może nam się uda naładować.
Inne niż były. A jak będzie mniejsze miejsce.
W ogóle bardzo bym chciał mieć Star Powera do Bo. Co? No nie, najgorzej.
Siódme.
O, czekajcie, widzicie? Taka okrągła bomba. Dobra.
Eks. Co tu się dzieje?
Jezu, ale teraz się wszyscy... Znów 0 pucharków. Dobra, 5 minut to jeszcze możemy sobie zagrać gierkę. Może tym razem kimś innym, na przykład Mortisem. Co? Serio? Ej, czy to jest nowa odzywka Mortisa? Tourist? Coś takiego? Bo ja nie słyszałem takiego.
Może.
Brock.
No właśnie, Brock.
Dlaczego? Nie myślałem, że Brock...
Ja nie mogę, Brock tu idzie i nam zabierze Power Cubesy.
Myślałem, że Brock atakuje wtedy co ty. Nie. Nie dam mu się.
Dobra, nie trafił nas, spoko.
O kurde, Pam.
Dobra, Pam jest trochę dobra w sumie. W ogóle chciałbym trafić Pam. Nie no, ale kamper.
Dla mnie Piper jest lepsza niż Pam.
Dobra, ja uciekam, ja uciekam, serio. Może nam się uda nawet uciec.
Tak szczerze mówiąc mówię, że Piper jest lepsza od Pam.
No dla ciebie, a dla mnie to jest w sumie teraz najsłabszy epik dla mnie. Ale ładnie teraz uciekliśmy temu Darylowi, serio.
Piper? Dla mnie najsłabszym epikiem jest Pam.
Wow, ale lagi. No naprawdę, ja nie wiem, czemu tu się tak ludzie kampią.
El Primo.
Tu jest jeszcze ten Daryl.
Który ma też dwa power cubesy. A tam jest Poco?
Nie wiem. Nie chcę tak pucharków tracić. W ogóle mi...
Tam jest Crow.
Tam jest Crow. Tu jest Daryl. Wszędzie są jacyś... Dobra, <laughs> nie no, ja bym się z nim steamował, chociaż on mnie zabije pewnie. Skąd ten Daryl ma już tyle power cubesów?
A Crow?
On się chyba laguje.
Crow ma 6.
7. Ten Daryl się chyba laguje ogólnie.
To weź go zabij.
Ale nie, bo on i tak mnie może nawet zabić, więc... O dobra, tego...
O kurde. Dawajcie, dawajcie tego Crowa.
Wow, wow, wow.
Dawaj! Dawaj, bo. Dawaj Pam.
No i to nie był dobry pomysł.
O kurde, ale zaraz.
Ale on się laguje ogólnie.
Chcę się teamować.
Dobra.
Piąte miejsce.
Serio, ale ten Daryl się laguje.
Czy już miał wina?
Okej, no jeżeli możemy sobie jeszcze zagrać jedną gierkę.
Zapewnionego.
Pewnie i tak już nikt nie dotrwa teraz do tego momentu. Może spróbujemy sobie właśnie Karlem zagrać.
A do Karla jest skin?
Co? Karl ma odzywkę! Ej, to trzeba by to powiedzieć właśnie. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu, bo teraz to jest ważne, że Karl dostał odzywkę jakąś.
Jaką?
No widzisz? Mówi coś cały czas.
No.
Dobra.
Karl jest w ogóle jakby na takich rolkach.
Karl jest w wagoniku. Takim górniczym. Dobra, on nie żyje.
Karl jest Dla mnie Karl to jest fajna postać.
No nawet spoko, chociaż jakoś nią nie gram, bo...
Dla mnie prawie najlepsza niebieska.
Serio?
No.
Nie mogę teraz stracić zbyt dużo pucharków.
Jakie są w ogóle niebieskie?
O nie, skąd on, jak ten bo mnie widział?
Jakie są w ogóle niebieskie postacie?
Penny, Daryl, <laughs> o Jezu. Penny, Daryl, <clears throat>
Dla mnie Penny jest najlepszy.
Carl i ten Rico.
Dla mnie Penny najlepsza, a Rico najgorszy.
Serio? Dla mnie Rico jest nawet spoko. Chyba w poprzednim odcinku z nim zrobiłem wina na odcinku.
Daryl taki nawet dobry jest.
O nie. Mamy ulta, więc jest spoko w sumie.
O kurde.
O nie, on mi bomby rzuci teraz.
O nie, uciekaj, uciekaj, kurde.
Ja uciekam, nie uciekam ogólnie moim ultem.
Też można w sumie tym jego ultem uciekać. Aj.
Aj, mogłem go zabić.
Czwarte miejsce.
No dobra, no długi odcinek wyszedł. Aktualizacja spoko. Ja się z wami żegnam. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Wbijcie do klanu Brawlersy.
I także jest taka nowa rzecz, że można chyba zrobić kolor.
I oczywiście zmieńcie sobie nick na kolorowy. Ja się z wami żegnam. I cześć.